Szczęśliwa osoba ma los o numerze Y pięć P C U. Y pięć P C U to jest dzisiejsze czyjeś szczęście. Jakby do mnie ktoś zadzwonił, że wygrałem samochód, też bym pewnie na początku nie dowierzał. I to jest fajne, takie bardzo motywujące, że po prostu można to szczęście jakby dalej przekazywać, że można się nim dzielić, bo po prostu no fajnie jest dzielić się szczęściem, nie? Jakby ja mogę się bawić swoim patrolem, mieć jakieś swoje zabawki, ale to jest po prostu fajne, że można tym szczęściem podzielić się z kimś innym. I już niedługo pojadę do Adriana tym oto patrolem, żeby po prostu e, przekazać mu to szczęście po prostu prosto z, ręk, z rąk do rąk. I oczywiście nagramy tą jego reakcję, to pierwsze wrażenie. To pierwsze wrażenie, jak zobaczy tego patrola na żywo. Bo na mnie ten samochód zrobił bardzo duże wrażenie, a przecież jest to dla mnie taka trochę moja codzienność. Więc dla osoby, dla której to będzie pierwsza w życiu terenówka i od razu terenówka z najwyższej półki, myślę, że to jest coś, co na zawsze zapamięta w swoim życiu i chciałbym być teraz na jego miejscu, po prostu przeżywać te emocje rozpoczynania przygody z offroadem jeszcze raz, na nowo tego wszystkiego się uczyć, odkrywać. Odkrywanie, uczenie czegoś się jest po prostu mega fajne, inspirujące i dające po prostu bardzo dużo zabawy. Dzisiaj po raz ostatni jesteśmy z tym patrolem w Patrol for You, bo po zakończeniu całej akcji z tym patrolem my samochód zabraliśmy po prostu na serwis, żeby przejrzeć go, bo wiele osób nam zarzucało, że w trakcie testów czy naszej wyprawy na Litwę coś popsuliśmy w tym aucie. My od początku zakładaliśmy, że musimy samochód przetestować, nawet nazwijmy to długodystansowo, żeby mieć pewność, że projekt, który zbudowaliśmy, jest sprawny, bo jest to bardzo mocno przebudowany samochód. I tutaj trafił na serwis taki przegląd gruntowny po całych tych testach. W sumie nic poważnego nie wynikło, nic nie popsuliśmy, także możemy z czystym sercem dzisiaj oddać ten samochód Adrianowi, który go wygrał. Teraz następny cel naszej podróży to myjnia, żeby go umyć i widzimy się z Adrianem na torze. Na torze Adriana dzisiaj trochę przeszkolimy z użytkowania tego auta i po prostu, żeby się przejechał pod naszym okiem najpierw. Wiemy, że Adrian nie jest doświadczonym offroadowcem, a taki patrol to jest taka bestia, którą warto znać, co potrafi, jakie ma ograniczenia i co robić, żeby jej nie popsuć, bo wszystko można popsuć, a tutaj jest tyle mocy, że naprawdę łatwo. Patrol po naszym użytkowaniu trafił na kompletny detailing, a teraz ostatnie umycie przed wydaniem, bo jako że on jest biały, to chciałbym, żeby takie pierwsze wrażenie było takie olśniewające, takie czyste. Wiadomo, że będzie zaraz brudny w terenie, ale chociaż niech przez chwilę będzie taki biały, olśniewająco czysty.
I żeby dopełnić całości tego efektu clean look, oprócz detailingu zastosowaliśmy w nim dywaniki nowe, dopasowane od firmy EVAMATS. EVAMATS to jest taka firma, która robi dywaniki w technologii trzy D, bardzo dobrze dopasowane do auta i one fajnie się czyszczą z błota, bo mają taką jakby strukturę, którą bardzo łatwo karcherem wymyć. My już testowaliśmy je na Toyocie F J, na Wranglerze Pawła i postanowiliśmy także tutaj je zastosować, bo fajne w tych dywanikach jest to, że one też bardzo ładnie wyglądają i można wybrać bardzo dużo kolorów i udało nam się przez to dopasować dywanik, który jest czarny z czerwonym obszyciem, czyli nawiązujący do właśnie tego rajdowego klimatu tego wnętrza.
Halo?
Adrian, wygrałeś Patrola!
Halo?
Patrola wygrałeś!
Poważnie?
Tak! Cześć!
Cześć.
Rozumiem, to ty jesteś tym szczęśliwcem.
Adrian.
Cześć, Patryk.
Adrian.
Cześć, Paweł. Cześć, Patryk.
Tak jak też mówiłem na, na, na wizji, tak jak połączyliście się ze mną, yy, czy wierzyłem w to?
Tak?
No nie wierzyłem w to, bo Adam od razu jak mówiliście o tym pierwszym, no w pierwszym odcinku o tym patrolu, nie?
No.
Adam mówi, no ten patrol trafi do kogoś, kto ma szczęście. Mówię, o, ja już tam...
<laughs> Słuchaj, to już ci daję kluczyki.
<laughs>
I teraz my odsłonimy ci go z Pawłem, żebyś go zobaczył.
No jest to. No jest piękny, no na żywo jeszcze ładniej wygląda.
Większy się wydaje na żywo na pewno.
No. Co, wsiadamy?
No myślę, że tak pewno. Śmiało sobie oglądaj co chcesz, to już twój samochód jest. Obskakuj.
Już mi się podoba.
O. Otwalasz normalnie jak każdy samochód.
No, ładnie zrobiona odcinka, kurde.
Tak. To było na głośnym wydechu, nie?
Czyli tutaj zamykamy, tak?
Tak, tak. Teraz będzie cichy.
Chyba tak, chyba tak będę jeździł.
No na głośnym jest dużo fajniej. Jak to jest teraz?
Z jakim ciśnieniem tu ogólnie jeździmy?
Dawaj tu w lewo teraz przejdź. W tym momencie masz ciśnienie w kołach w pełni drogowe, dwa i pół bara. I jak teraz wjedziemy na kamienie, to będziesz czuł takie, słyszał takie stuki. Możesz też szybciej jechać tak, tak normalnie. I będziesz czuł...
Co mówisz o tych bump stopach, tak?
Tak. I, i te, o, takie stuki to teraz czujesz czasami? Takie...
No.
To, to stuknięcie to jest właśnie bump stop, który zaczyna pracować, bo on wtedy jakby uderza swoją stopką. O, taki właśnie ten sposób. Te, te dźwięki, nie? Tylko one powodują, że on bardziej miękko jakby wybiera tą nierówność, nie? No i teraz masz bardzo ciśnienie typowo drogowe w oponie, więc na takie kamienie ja bym jakby radził jeździć, nie wiem, półtora bara, może trochę mniej nawet.
Do jednego bara śmiało można schodzić na takiej oponie, tylko wtedy trzeba się pilnować, żeby tej opony nie zdjąć gdzieś mocniej skręcając w terenie, w kolejnach czy coś.
Tutaj chyba teren jest na, na tyle taki już ułożony, że nie mamy się czego obawiać, nie?
No nie, no dzisiaj tutaj przejedziemy sobie lightowo totalnie. Chciałbym to, żebyś ogarnął sobie co i jak. Jak będziesz przepinał napędy w nim kiedyś, to pamiętaj, żeby jakby robić to na, na neutralu, bo e, jak zaczniesz rozpinać wajchę dalej, żeby...
Zawsze z, no.
Dawaj w prawo, w prawo pojedźmy.
W lewo, tak?
Rozpinać wajchę, to może zacząć terkotać reduktor, jak nie wskoczy ci do końca. Że zawsze trzeba mieć pewność, że wskoczył najpierw ta wajcha, dopiero potem zapinasz drive'a, wiesz? Pojedźmy sobie jeszcze prosto. I teraz tak, co tu będzie po kolei? Przejdź sobie tędy, możesz sobie zobaczyć, jak na wykrzyżach się zachowuje. Po, po, jakby najechać sobie od lewej strony, go tak przełamać trochę.
Rozpinałeś te, te, co mówiłeś?
Stabilizatory?
Tak.
Teraz są zapięte w tym momencie, ale nie, na takie coś tutaj jak tutaj, to na zapiętych wystarczy, spokojnie.
Jasne, tak. Nie ma sensu.
No i jedź prosto, przechyl go sobie, spokojnie się nie przewróci, to, to się nie musisz martwić. Jeździłeś w ogóle w terenie coś?
No jeszcze nie jest, jeszcze nie, znaczy w,
Nigdy. Bliżej lewej dokręć trochę, przechyl sobie go bardziej i jedź tak prosto teraz.
yy, jeździłem w, właśnie, powiedziałem, że nie jeździłem, a sobie przypomniałem, że na trzydzieste urodziny dostałem voucher.
Przejażdżkę.
Przejażdżkę, tak.
Okej.
W pias-, w Podpiaseczną właśnie tak samo, nie?
I patrz, i teraz masz właśnie pełen wykrzyż.
No radzi sobie samochód. No, powiem ci, że tak średnio komfortowo się tak czuję.
Możesz tak jechać. Ale śmiało możesz tak jechać. Tutaj nic się złego nie wydarzy.
Mamy wyłączone, tak? Zapalenie sobie.
Światełka. Powiedz mi, jeździłeś kiedyś jakiś B M W w ogóle?
Eee,
Tak, żebyś mieć jakąś B M K?
nie miałem e, B M K. E, zawsze chciałem mieć B M K, ale nigdy jakoś tak nie było po drodze, tak? E, w rodzinie było kilka B M K.
To teraz masz takie dwa w jednym, bo masz jednocześnie i terenówkę, i B M K. I e, Patrol z B M K to jest takie połączenie najbardziej wytrzymałych komponentów terenowo z fajnym, mocnym silnikiem, czyli w sumie dość mocno uniwersalny samochód. Jakbyś szczególnie coś potrzebował tu wymienić, to jest po prostu B M W E sześćdziesiąt. Jakby jakiś po prostu mechanik lokalnie miał ci coś robić, to jest po prostu E sześćdziesiąt. I tutaj wszystko jest tak jakby z E sześćdziesiąt, poza poduszkami silnika, które są yy, customowo. A tak to osprzęt cały E sześćdziesiąt, możesz normalnie podpinać to i diagnozować jako B M W E sześćdziesiąt, O B D w pełni wszystko działa. E, także z dostępem do części nie ma żadnego problemu. Jeżeli coś nie jest z B M W E sześćdziesiąt, to po prostu jest Patrola.
Jasne.
Będziemy płakać.
Bezstresowo. Nie skręcaj, trzymaj prosto koła, bo i tak nic nie, skręcanie nic nie zmieni. Jak na sankach. O i ten dźwięk taki, stuknięcie to są bump stopy właśnie. I teraz jeździsz na reduktorze, więc on jakby jest dużo, możesz wolniej jeździć, bardziej precyzyjnie, masz większy moment. Będzie się trochę inaczej zachowywał samochód. Będzie bardziej, bardziej kontrolowalny w terenie, nie? A w ogóle jak takie twoje pierwsze wrażenia teraz, jak nim jedziesz?
No, bardzo mi się podoba.
Wejdź bliżej prawej może.
Którą? Prawy, tak?
Tak, bliżej prawej, no. To to... O.
Nie utopimy się?
Zobaczymy. Bliżej prawej jedź na razie. Tak będzie na pewno lepiej. Okej. I jeszcze jedź blisko to cały czas tak? To jest słupek, ominimy go do lewej teraz. Tak na wprost pojedź tam w lewo. I trochę więcej gazu wciśnij. Wciśnij ją.
Na wprost jedziemy po lewej stronie.
Tak, tak, wciśnij mu, wciśnij, wciśnij, no. O, w lewo, w lewo trochę koła, w lewo. O, czekaj, dobra. To jednak się udało nam dzisiaj wkleić.
No.
<laughs> Co? Dobra, to idziemy chyba po jeepa. Nie będziemy ryzykować, może wyciągarka nam się przyda. Gratuluję, pierwsza offroadowa wklejka patrolem. <laughs>
No już yy, powiem ci, że zaczynam mieć mokro. <laughs>
Musimy pójść po Wranglera i Wrangler...
Nie wywalimy się?
Nie, nie wywalimy się, ale Wranglerem go zasekurujemy, będzie bezpieczniej.
Jak się czujesz podczas swojej pierwszej wklejki w życiu?
No zestresowany bardzo. Mam wrażenie, że zaraz zaliczymy dacha. Zresztą na początku było lajtowo, dopóki tutaj nie wjechaliśmy. Teraz już kurde jest ciepło.
Takie rzeczy to jest naprawdę totalna terenowa codzienność. I jak będziesz jeździł w terenie, to myślę, że takich wklejek jeszcze dziesiątki przed tobą.
Muszę chyba trochę bardziej opanować auto, żeby się odważyć na taki teren.
A jakie w ogóle masz takie plany w związku z tym samochodem?
Zamierzam go zostawić jak na razie.
Tak? Super.
Ale powiem wam, jest coś takiego, co wywołuje u mnie ogromny uśmiech, jak widzę go w końcu ubłoconego.
Tak? Wiesz, że my go nigdy nie ubrudziliśmy?
Mhm. O, o, tak? Oszczędzaliście go.
Tak.
Paweł, często ci się zdarza wyciągać jeepem w, y, patrole? Czy to jest raczej taki wy-, wyjątek?
Chyba pierwszy raz. W sumie. Ale Jeep też mało wyciągał w życiu. Głównie Patrol służył do wyciągania innych.
Ta wklejka była taką typową wklejką, e, której się nigdy nie spodziewasz, że jeździsz i myślisz, że przejedziesz, się wklejasz i to bardzo dużo pokazuje, że e, na początku, jak jest się takim mega początkującym offroadowcem, to wszystko robi bardzo duży wyrzut adrenaliny i taki, no masz adrenalinę, nie?
Ale tak serio wam powiem, że chciałbym być teraz na waszym miejscu, bo odkrywanie tego hobby, jak jest się nowicjuszem i się to wszystko poznaje i to wszystko jest takie ekscytujące, jest najfajniejsze. Bo jak ja jeszcze w terenie, tam powiedzmy z dziesięć lat już i e, wiesz co, no już zacząłem w liceum gdzieś tak mieć z tym stycz-, styczność i e, ja w terenie jestem w każdym tygodniu powiedzmy trzy cztery dni w terenie.
Od razu się w to wkręciłeś?
Są tygodnie, że nawet siedem dni bez przerwy się jeździ w terenie, ale taka średnia to jest powiedzmy cztery dni tygodniowo w terenie. To jakby dla mnie to wszystko już nie jest aż tak jakby, no nie mam adrenaliny, jak samochód jest bliski przewrócenia się albo się robi podjazd stumetrowy w górę. To dla mnie jest taka codzienność już trochę. Ja, ja serio chciałbym jakby cieszyć się tak jak wy, bo ja, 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 mus, ja, ja, ja muszę robić dużo bardziej jakby e, ekstremalne rzeczy, żeby czuć taką samą adrenalinę jak wy na pierwszym podjeździe sobie robicie, tak.
Na razie to jestem przerażony, wiesz, a nie się cieszę.
Jakby odkrywanie czegoś na nowo jest mega ekscytujące i to jest jakby dla, dla myślę, że to jest dla was większe szczęście niż to, że wygraliście to auto. Bo ja jakbym dzisiaj miał do wyboru wygrać terenówkę za trzysta tysięcy albo znowu być nowicjuszem, to chyba bym wybrał opcję znowu być nowicjuszem, bo, bo to jest jakby mega fajne, jakby odkrywanie tego wszystkiego i wybraliśmy. O. I właśnie po to są bump stopy, że te wszystkie uderzenia są miękkie, że on wyhamuje do zera w pełni miękko jakby uderzenie, nie? I jak widzisz przeszkodę, która jakby się pojawia tak znienacka trochę, to wtedy zawsze, na szybę nawiew, to wtedy zawsze nie hamuj, bo jak hamujesz, to składasz zawieszenie. Jakby przeszkody się na otwartym zawiasie bierze. No to widzisz, tak to można zrobić agresywnie jadąc, nie?
Jakoś nie mam obaw, jadąc z tobą, <laughs> jako pasażer. Nie no, ogólnie podoba mi się. A nawet siedząc, nie kierując patrolem, ja, jedząc, i siedząc na miejscu pasażera, no czuję się pewnie z doświadczonym kierowcą. Nie mam z tym jakiegoś problemu.
Dzięki.
A kiedy przejechałeś się tak e, z większymi gdzieś tam emocjami i prędkościami, to masz taką odczuć, o, ochotę, taką zajawkę, żeby gdzieś tam też się pod, podszkolić i móc coraz bardziej terenowo jeździć?
A już rozmawialiśmy o tym z Patrykiem, że prawdopodobnie skorzystam z, ze szkolenia offroadowego tutaj u chłopaków, bo najbliżej mam.
Poligon cztery na cztery, no Górę Kalwaria. Myślę, że ten, to miejsce tutaj, czyli poligon cztery na cztery w Górze Kalwarii jest fajnym miejscem, żeby się wyszkolić, jakby poznać możliwości samochodu w terenie. Także myślę, że bardzo fajnie, że trafił w twoje ręce i dzięki temu będziesz mógł jakby zacząć swoją przygodę offroadową tak z grubej rury naprawdę, bo jest tutaj dość gruba rura, dwa i pół cala wydech, przelot.
<laughs> Także myślę, że będziesz się na pewno cieszył tym autem, bo ciężko się tym autem nie cieszyć. Ale jak, jak jest bardzo szokujące wygranie samochodu? Bo ja nigdy w życiu nie wygrałem samochodu, więc...
No to,
<laughs>
znaczy, pytasz o, o jakby moment wygrania, czy jak z tym teraz w tym momencie?
Znaczy, moment wygrania albo dzisiaj w tym momencie już masz ten samochód, masz dokumenty podpisane, dowód rejestracyjny u ciebie, tak?
No w tym momencie to czuję, że go mam, tak? Także tak, no słuchaj, no ja też nigdy niczego, jakichś spektakularnych wygranych nigdy nie mam, nie mam na koncie, także to jest pierwsza jakaś wygrana, która w ogóle mi się przydarzyła w, w życiu. No, ja cieszę się ogromnie, może tego nie widać, no ale tak samo stres, przepraszam, przed kamerą mnie tak samo zjada, także nie mam do, do, do czynienia na co dzień, żeby ktoś mnie nagrywał i <laughs> gdzieś to później opublikował. Ale jest super, no, frajda jest na pewno niesamowita, tak, z jazdy te, i możliwości te, te, tego samochodu, z czego Patryk mi pokazał tak samo.
Jasne, cieszę się, że jakby już e, wszystkie te formalności są za tobą i będziesz mógł po prostu się nim już cieszyć po swojemu. E, no i po prostu mam nadzieję, że będzie ci służył, bo jest to kawał fajnego samochodu i no i serio żal mi jest go oddawać. Ja zżyłem się trochę z tym samochodem już.
No jest mega, mega kod, jest zrobiony, tak, no, na dobrych komponentach. Złożony jest od podstaw, od śrubki, tak, rozebrany i skręcony, także no, wydaje mi się, że tutaj ma, marka sama mówi za siebie, Terenwizja, tak.
Dzięki, bo to bardzo miło słyszeć, że jakby podoba ci się efekt naszych prac, bo sporo osób przy tym aucie było zaangażowanych, żeby to mogło powstać i tak naprawdę ponad pół roku, ponad pół roku minęło od pierwszych zamysłów, żeby to zbudować do tego dzisiejszego dnia. I no i myślę, że trzydzieści parę osób przy tym projekcie pracowało, żeby to auto powstało.
No z, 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 Także ze swojej strony chciałbym podziękować wszystkim, którzy byli zaangażowani w budowie tego projektu. Dziękuję wam, mam teraz nowy samochód, super, tak?
Także piąteczka i powodzenia na nowej patrolowej drodze życia.
Dzięki również.
Teraz pewnie się czujesz tak, jakbyś sprzedał swoje auto. I właśnie, właśnie nowy właściciel w niego wsiadł i będziesz patrzył, jak, jak ostatni raz odjeżdża.
No trochę tak. Ale wiesz co, jakbym sprzedał takie auto, którego nie chciałbym sprzedawać. Trochę tak. Bo, bo są dwa rodzaje sprzedawania samochodu.
Tak jakbyś musiał sprzedać...
Albo sprzedajesz auto.
A chyba mu się podoba ogólnie.
<laughs> Tak. Czas, czasem sprzedajesz auto i masz taką ulgę, nie?
Taka...
Miałem taką ulgę, nie wiem, jak sprzedałem Stara, albo nie wiem, Fronterę moją.
Jak Adam sprzedał Ładę. Tak.
Tak, to jest ulga. Ale to tak jakbym z jakiegoś powodu musiał sprzedać mojego Patrola. To nie jest ulga. No i ten samochód.
Przykro patrzeć, jak odjeżdża.
No ładny jest. Ładny jest. Ja, wiesz co, staram się cały czas w głowie mieć, że fajnie patrzeć, że jest ładny i będzie go cieszył. Ale no zżyłem się z tym samochodem, bo były fajne przygody. Przy okazji e, dzięki jakby...
Ma naleciałości patrolowca.
Nawyki, nawyki.
Będą z niego ludzie, tak?
Tak, będzie z niego dobry patrolowiec.
<laughs>
Powiem ci, że Adrian dzisiaj był mega zestresowany. Bardzo, nie wiem, stresował się nami i w ogóle chyba całą sytuacją. Ja myślę, że jest po prostu w ogromnym szoku tego, co się stało, no bo wiesz, on wygrał terenówkę, której budowa wyszła trzysta trzydzieści tysięcy złotych i ciężko, myślę, że ciężko byłoby się nie stresować taką sytuacją. Jedni, jedni jakby ze szczęścia skaczą.
Wiesz, to... Ale to jest też jego pierwsza terenówka w życiu. To myślę, że to też budzi już duże emocje, kiedy z płaskiej osobówki wsiadasz w takiego potwora, nie oszukujmy się, ale w tym patrolu siedzi się naprawdę wysoko.
Odjeżdża.
Odjeżdża.
No nie, ale e, jakby myślę, że teraz on będzie odkrywał to auto już tak po swojemu, empirycznie, bez nas, bo przy nas się trochę stresował, myślę, jakby całą sytuacją i to odkrywanie offroadu na nowo, myślę, że jest mega, bo jak widziałem, jak on jechał po nierównościach za wami, ty jechałeś Raptorem, on jechał za wami, ja z nim rozmawiałem wtedy w trakcie i on się stresował, adrenalina przechyły, a ja sobie z nim gadałem, nie? <laughs> I wiesz, ja nagle zauważyłem, że on chyba jakby nie, nie <laughs> jest w innym świecie niż ja, bo ja sobie jadę, a samochód się przechyla, rozmawiam, okej.
Na pewno jest w innym świecie, no skoro pierwszy raz jeździł terenówką, to, to na pewno są wrażenia, których my już nie pamiętamy nawet.
Ja myślę, że jakby większe szczęście jest niż to, jakby, że jest się nowicjuszem, niż wygrać to auto. Bo jakby ta adrenalina, jaką się ma pierwszy raz w życiu pokonując górkę w terenie, jest już nie do powtórzenia i no samochód można mieć kolejny, ale kolejny raz na nowo odkrywać offroad się nie da. Znaczy trochę się da, ja od, jeżdżąc ciężarówką odkrywam ten offroad na nowo, bo jestem totalnym lamerem w ciężarówce. No tak lamię ciężarówką na razie. Chciałbym tak dobrze umieć jeździć yy, jakby ciężarówką jak osobówką, nie?
To musisz więcej jeździć po prostu.
Tak. I dlatego właśnie mnie to jara, że odkrywałem coś nowego, nowe jakby stadium offroadu, tam się rozwijam w tym na nowo i jakby mam z tego dużą frajdę. I to jest fajne, jakby odkrywanie, jakby rozwijanie się, odkrywanie jest bardzo fajne, inspirujące, a jak już się wszystko ogarnia, to potem jest taki chleb codzienny trochę i wtedy fajne jest to, że możemy się dzielić tym szczęściem i jakby przekazywać ten offroad dużo dalej i właśnie Adrian dzięki nam nie tylko jakby poznał offroad przez oglądanie filmów, ale ma na swoim podjeździe patrola i to takiego, no nie pierwszego, lepszego. <laughs>
Nasza najnowsza książka to niezbędnik każdego fana offroadu, w którym opisane jest ponad sto najciekawszych terenówek. Jest to idealna pozycja na prezent dla kogoś lub dla siebie, szczególnie że teraz kupiona dotrze do Ciebie na początku grudnia. Zgarnij ją, póki trwają ostatnie dni darmowej dostawy. Wejdź na teren kropka alt kropka p l i zamów swoją książkę.